Te dwa odznaczenia to są odznaczeniami, które z inicjatywy powstały pana Karola Czarnieckiego i pana Eugeniusza Simpsona, dlatego bardzo proszę, żeby oni wręczyli te odznaczenia i te wspaniałe dyplomy. To są krzyże obrońcy Kresów Wschodnich II Rzeczypospolitej. Pierwszy krzyż otrzymuje pani major Stefania Szantyr-Powolna.
Gdzie to można przypiąć?
No można tu.
O, z wielką radością to czynimy. Dopadliśmy panią.
Dziękuję, dziękuję serdecznie.
Dziękujemy.
Wilno zawsze zajmuje najważniejsze miejsce w moim sercu.
Zdjęcia zrobimy.
Zawsze w moim sercu Wilno najważniejsze. Dziękuję, dziękuję serdecznie.
No Karolku, popatrz się, Karol, popatrz się razem z panią.
Dziękuję. Dziękuję.
Chodź tutaj.
Tak. I jeszcze różyczkę, tak.
Zdjęcie zrobi.
Dobrze. Dziękuję bardzo. Dziękuję, dziękuję bardzo.
Pani prezes, proszę do nas jeszcze na chwileczkę. Zrobimy zdjęcie pani. Pani prezesie, proszę stanąć, tak, zrobimy jeszcze zdjęcie.
Dobrze, bardzo proszę.
Prosimy pana porucznika Jana Kunejko.
Dziękujemy bardzo.
Prosimy pana porucznika Jana Kunejko.
Dziękuję bardzo. Dzień dobry.
Jest to Srebrny Krzyż Obrońcy Kresów Wschodnich II Rzeczypospolitej.
Dziękuję. Ku chwale ojczyzny.
Dziękujemy bardzo. Przyjacielu, cóż ja ci tutaj przypnę. To są kresy wschodnie, trzymajmy się, nie daj się.
No jestem im.
Tak jest.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Dziękuję.
Gratuluję.
Dziękuję. Dziękuję.
Gratuluję.